Hymn, czyli pieśń z misją. Co myślisz, kiedy słyszysz nasz hymn narodowy? Jakie obrazy masz przed oczami? Przypomnijmy sobie, jaka jest jego misja i zastanówmy się, czy znamy go wystarczająco dobrze. Czym jest hymn? Jak podaje definicja, hymn to uroczysty i podniosły utwór poetycki lub oparty na nim wokalny utwór muzyczny, sławiący Boga, bohaterów, wielkie idee, wydarzenia lub po prostu ojczyznę. Hymn to coś więcej niż piękne słowa i muzyka. To pieśń z misją i ważną rolą społeczną. Daje poczucie jedności i pobudza patriotyczne uczucia, a w sytuacji zagrożenia mobilizuje do walki. Hymny możemy podzielić ze względu na tematykę. Przygotujcie się, policzę do pięciu. Są hymny, które sławią piękno kraju, opowiadają o władcy lub o władcach, odwołują się do zdarzeń historycznych, zawierają pochwałę narodu. Hymnem może być też sama linia melodyczna i taki jest na przykład hymn Hiszpanii. Hymn narodowy. Czy na pewno go znasz? Wybicki napisał pieśń Legionów Polskich we Włoszech w lipcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego roku i wtedy liczyła sześć zwrotek, a po ostatniej nie śpiewano refrenu. Prześledźmy, jak wyglądał tekst pieśni Legionów i jak zmienił się on do obecnej wersji hymnu Polski. Po pierwsze, polski hymn narodowy jest krótszy od pieśni Legionów Polskich we Włoszech, bo liczy nie sześć, a cztery zwrotki. Po drugie, zamieniona została kolejność zwrotek drugiej i trzeciej. Po trzecie, zmianie uległy niektóre słowa. Między innymi uznano, że lepiej brzmi nie zginęła niż nie umarła, a także z ziemi włoskiej do Polski zamiast do Polski z ziemi włoskiej. Ważne! Od momentu ustanowienia pieśni hymnem nie zmieniono w jej tekście ani jednego słowa, ale i tak w czasie wykonywania zdarzają się pomyłki. Oto najczęstsze z nich. W pierwszej zwrotce niektórzy zamiast kiedy śpiewają póki, a to jednak różnica. W trzeciej zwrotce fraza wrócim się przez morze zmieniana jest często na wrócił się, rzucił się albo rzucim się. I ostatni częsty błąd, tym razem w zwrotce czwartej. Zamiast już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, pojawia się mówił ojciec do swej Basi cały zapłakany. Dobry zwyczaj. Hymn ma cztery zwrotki i powinien być wykonywany w całości. W niektórych sytuacjach, jak na przykład międzynarodowe wydarzenia sportowe, dopuszczalne jest wykonywanie dwóch pierwszych zwrotek. Pamiętajmy, że jest to wyjątek i gdy tylko jest taka możliwość, powinniśmy śpiewać wszystkie cztery zwrotki. W nich zapisana jest nasza historia.